Der ProfiMaster ist ein mobiles Schweißrauchabsauggerät mit einem leistungsstarken Einwegfilter.
ProfiMaster jest mobilnym urządzeniem odciągowym z wydajnym filtrem jednorazowego użytku.
Das robuste Stahlblechgehäuse entspricht den Anforderungen für den industriellen Einsatz.
Wytrzymała budowa ze stali spełnia wymagania dla zastosowań przemysłowych.
Das Absauggerät ist I F A W drei zertifiziert und kann daher an Arbeitsplätzen eingesetzt werden, an denen auch Chromnickel Stahl verarbeitet wird.
Urządzenie odciągowe posiada certyfikat I F A W trzy, dzięki czemu może być stosowane na stanowiskach pracy, na których obrabiana jest również stal chromowo-niklowa.
Das Gerät ist mit einem zwei, drei oder vier Meter Absaugarm ausgestattet.
Urządzenie wyposażone jest w dwu-, trzy- lub czterometrowe ramię odciągowe. Szczególnie należy podkreślić łatwość poruszania się w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni obrotowym ramieniem odciągowym oraz specjalnie uformowana, opatentowana przez firmę Kemper sawka odciągowa, która zwiększa o czterdzieści procent pole odciągu, dzięki czemu urządzenie nie wymaga częstego przestawiania. To wszystko prowadzi do szczególnie wysokiego zadowolenia wśród spawaczy. Dzięki wentylatorowi o mocy jeden przecinek jeden kilowatów osiągamy w ramieniu odciągowym ssanie o wydajności tysiąca stu metrów sześciennych.
Wir haben eine effektive Absaugleistung von eintausendhundert Kubikmeter an der Absaugfront mit einem starken eins Komma eins Kilowatt Ventilator, aber trotzdem über einen Schalldruckpegel von gerade einmal siebzig Dezibel.
Mimo to poziom natężenia hałasu wynosi tylko siedemdziesiąt decybeli.
Der ProfiMaster ist selbstverständlich in unterschiedlichen Spannungen in den verschiedenen Regionen erhältlich.
ProfiMaster oferowany jest oczywiście w wersjach dla różnych napięć, w zależności od poszczególnych regionów świata.
Filtersättigung eine bestimmte Volumenströmung nicht funktioniert, signalisiert die Filterüberwachung über ein akustisches Warnsignal den nötigen Wechsel des Einwegfilters.
Jeżeli z powodu nasycenia filtra strumień powietrza nie osiąga określonej wartości przepływu, monitoring filtra sygnalizuje konieczność wymiany filtra za pomocą akustycznego sygnału ostrzegawczego.
Der Filterwechsel selbst ist sehr einfach und dauert nur Minuten.
Sama wymiana filtra jest bardzo prosta i trwa zaledwie kilka minut. Najpierw usuwa się wstępną matę filtrującą, a następnie filtr główny. Filtr w klasie E dwanaście o dużej powierzchni filtracyjnej wynoszącej siedemnaście metrów kwadratowych spełnia najwyższe standardy. Dzięki regularnej wymianie filtra wstępnego przedłuża się trwałość filtra głównego. Za pomocą sygnału świetlnego ProfiMaster informuje na przykład o uruchomieniu przekaźnika ochrony silnika, niewłaściwym kierunku obrotu wentylatora lub o zaległym przeglądzie okresowym.
Einen besonderen Komfort für den Schweißer bietet die optionale Start-Stopp-Automatik.
Szczególny komfort zapewnia spawaczowi opcjonalna automatyczna funkcja start-stop.
Sie lässt sich einfach anschließen und spart viel Zeit und Energie.
Można ją podłączyć w prosty sposób i zaoszczędzić wiele czasu i energii.
Unser ProfiMaster, ein robustes Gerät für viele Anwendungen.
Nasz ProfiMaster solidne urządzenie odciągowe dla wielu obszarów zastosowań.